Witam was bardzo serdecznie, widzowie, a to jest, tak jak widzicie po tytule, pierwszy odcinek FIFA dwadzieścia jeden, w którym od razu na pierwszy ogień idzie opening, czekajcie, tak muszę pokazać, opening, nagrody za Division Rivals i jeszcze parę innych, co sobie zrobiłem, plus jak wygląda mój skład. I to będzie taki krótki odcinek, pięciominutowy, ponieważ w pierwszym odcinku nie chcę przedłużać, meczu też nie chcę pokazywać, bo zaraz będą lekcje. I dzisiaj prawdopodobnie będzie live, bo widzicie to prawdopodobnie w czwartek. No, a ja odbieram nagrody.
That's my best friend. That's my best friend.
Dzisiaj bierzemy sobie niewymienne, ponieważ no nie wiem, no tak po prostu. Yy, bo chcę jakichś nowych zawodników, może będzie jakiś zmiennik. Ranga pierwsza, jakoś mi się udało, tam brakowało mi dwieście punktów, abym spadł. tysiąc, znaczy sto siedemdziesiąt punktów w jeden dzień, to na S. Jeszcze mi się to wbije. Mój skład. Mój skład wygląda jak na razie tak. Wczoraj go zbudowałem, zagrałem nim trzy mecze i jednak postanowiłem, że jednak potrzebuję czegoś takiego, że obrona musi mieć więcej zgrania z pomocą. Nie może być tyle czerwonych kresek, zwłaszcza w obronie, ponieważ potem moja drużyna się rozchodzi, no i przegrywa mecze. Dlatego już zrobię hybrydę może, ale nie taką. Trochę będę musiał ją przebudować. Przechodzimy do otwierania paczek. Możecie dać, dać, ta, <clears throat> dać znać, co byście chcieli zobaczyć w następnym odcinku z FIFA. Może jakiś meczyk. Na pewno będę robił live w weekend z wbijania tak zwanego FUT Champions. Ym, jeśli ktoś chce zagrać jeden na jeden, dwa na dwa, znaczy dwa na Division Rivals i jest, ma platformę P C, ponieważ ja jestem na P C przez Origina. Można się jakoś skontaktować, zaprosić do znajomych, popiekamy, może na live i tak dalej. To może zaczniemy od tej paczki. Wydaje mi się, że jest najgorsza oprócz tego za złotą wymianę, gdzie jest dwóch złotkich. Ale uwaga, co otworzymy, co otworzymy? Pjanić, nie? Kramarić? Czegoś tam nazywał. Dzeko. No tak. To jest chyba paczka niewymienna, ale... A nie, wymienna, a ile on kosztuje?
No zostawię to sobie przynajmniej jak na razie. No na początek może być, na początek może być. Mamy też paczkę tą chyba najlepszą tak zwaną. Duża paczka rzadkich zawodników, tam za pięćdziesiąt wygranych w Division Rivals. Mój bilans jest dość słaby, bo tak jak mówię, dużo goli tracę, a po drugie to i tak jest moja dopiero pierwsza FIFA, którą kupiłem, czyli gram od czternastu dni, dopiero uczę się grać, a i tak mam więcej wygranych niż przegranych, co dla mnie jest osiągnięcie. Teraz otwieramy tych dwóch rzadkich zawodników. Hmm. Ricardo Goulart. I on jest jeszcze Sanchez. Mogę go zamienić? No dobra, chociaż tyle. Albo Quicksell za sześćset, albo sprzedam tam za osiemset, może się uda. Powinna być jeszcze jedna taka paczka. Hmm. Nie ma? Przecież robiłem dwa. Ok, no dobra, duża złota paczka premium. Niestety, ale większość rzeczy tutaj jest niewymiennych. Niestety albo niestety. Zobaczymy, co to będzie. Sar. dziewięćdziesiąt cztery tempa widziałem. Może będzie jakimś kozak zmiennikiem. To na pewno jest paska niewymienna, więc nawet tam nic nie daje do tego. Yy, teraz otworzymy paczkę zawodników premium. To teraz otworzymy sobie. Wiecie, to, to będzie taki luźny odcinek, prawda? Luźny. Tylko otwieramy paczki, robimy wzmocnienia składu i w ogóle wam pokazuję, jak wygląda. Kto to będzie? S N? Yy, Tadić? Tadić. Dembele, Lamela. Nie mogę go sprzedać, no niestety. Yy, I teraz została złota paczka ta. No to teraz to otworzymy? Chyba dobrze kliknąłem, bo już nie zauważyłem. Chciałem otworzyć tą taką z trzema rzadkimi chyba. Rodriguez. Zmiennik, o i Henderson. To jest wymienne, nie. Mogę go zamienić? No niestety. Ale zawsze to tam jest jakiś trochę... To chciałem chyba otworzyć. No. Otwieramy to. Zobaczymy. Fajnie by było, jakby taki zawodnik osiem pięć może wleciał chociaż jeden. Fajnie by naprawdę było. Ale jest jakiś Gomis.
Ale mamy tam jeszcze paczkę za, i za sto ka, tak, tą tak zwaną, chyba tak się nazywa. A teraz zostały te duże paczki. Duża złota paczka premium. Otwieramy. Chyba trzy są, albo i więcej, nie wiem. Zobaczmy, tutaj będzie coś dobrego, tutaj będzie coś dobrego. Korea. No, zawsze do jakiś S B C i Vitolo. Vitolo on jest niewymienny oczywiście. O, jest cień. Cień to jest chyba dość dobre. Ale niestety nie sprzedam. Mm, tak, i zostały te, te paczki. Otwieramy sobie. Zobaczymy, co tu będzie, co tu będzie. A. Spoko. I jej fajnie by było, jakbyście jednak coś pomogli małemu streamerowi i youtuberowi, który wraca do swoich korzeni. No dawaj, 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 no. Herrera. Herrera. No dobra. Mm, I teraz zostały te dwie paczki. Mam nadzieję, że z nich naprawdę coś trafi. Ta jest chyba niewymienna. Może, nie wiem. Ale tu. Otwieramy. I co to będzie? Uh, uh, uh. Dawaj, leć, leć. O zwycięstwo. Paredes. No. A jest jakiś tam menadżer, co nie. Dobra. Ta najlepsza paczka chyba. Ja nie patrzę. Leci, leci. Ja nie patrzę. Proszę, żeby tam coś było. Ja nie patrzę. Widzicie mnie tu. Nie patrzę. A jak Stelasz? Rakitic. Pavard, Richarlison. Ile kosztuje? Yy, nie wymienię. Ten Navas jest podobno dobry. On też chyba. Jakiś Gomez. Bergwijn Lacazette. Really?
Nie. Dobra, tego chyba mogę wymienić. Dobra, tego mogę wymienić. Dobra, ale tych mogę wymienić. No, statystyki przypadną, bo na przykład Lacazette yy, ten miał sto czterdzieści pięć meczy u mnie. sto dziesięć bramek. No ale cóż. Tak samo ten. Ten też miał sto trzydzieści siedem meczy u mnie. No ale jacyś osiem cztery wpadli, co nie? Tam dwóch osiem trzy. Chociaż po paczce za sto ka myślałem, że taki osiem pięć jakiś taki fajny wejdzie. No i cóż, ja będę musiał jakoś zmienić sobie skład. Mm, jeszcze nie wiem jak. Tutaj może jakiegoś obrońcę wcisnę, tylko A K chyba też jest ten. Zawsze to będzie trochę więcej zgrania. Wtedy będę miał tylko dwie czerwone kreski. No nie wiem. Ale ja po takim krótkim openingu żegnam się z wami, więc siemano jeszcze, elo i pa!